No i już trzeci odcinek z, z, z serii yy, Gospodarstwo u wuja. No już trzeci odcinek. Może... Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało, ale... No... No, ale dla mnie to jest tak... No, początek serii. Jeszcze nam nie urosła, urosła pszenica. Ja się dogadałem z, z panem Adamem, że mogę na jego łące sobie pole zaorać. No i w ogóle mieć pole na niego, na jego łące. Mówił, żeby sobie tu zaorać yy, tak od tego tutaj i lecieć wzdłuż tutaj. O kurde, tutaj trochę mijaka zrobiłem. Nie wiem, czy wy wolicie takie dłuższe odcinki, czy krótsze. Napiszcie mi w komentarzu. Nie wiem, ja mogę robić takie i takie. Moglibyście mi napisać, czy wolicie krótsze, czy dłuższe.
Muszę sobie zrobić stałe godziny, kiedy będę wrzucał filmy z gospodarstwa. Yy, moglibyśmy tak, że na przykład o godzinie mm, piętnastej. No, tam godzina na nagranie. No, no już kończę to pole. No, ten kawałek pola. Mhm. Tutaj może bym jęczmień posiał.
No i co teraz mogę robić? Już muszę... No. O kurde. O kurde. Ale krzywy. O nie. Ale to jest takie bardziej proste niż to. O nie. No i chyba w następnym odcinku będą żniwa. Tak mi się wydaje. No. No i to już by był na to trzeci odcinek z, z serii y, Gospodarstwa u wuja.